Powiem wam, że już mam dość tej szkoły. Przynajmniej tego dnia dzisiaj. Okej. No, dzisiaj nie mam pomysłu na odcinek, więc tak troszkę <laughs> gówniany wyjdzie nieco. No, czwartek jak czwartek, teraz myślę, że chyba póki co najlepszy i tak dzień w tygodniu, tak jak w tamtym roku. No dobra, myślę, że w następnym tygodniu postaram się jakiś materiał zorganizować, a za 2 tygodnie to czeka mnie wyjazd. Tak, wyjazd będzie w następnym tygodniu i cały tydzień będę gdzie indziej, ale na pewno postaram się dla was coś wrzucić. To tak małe informacje, a ja teraz lecę, zanim pan wpisze mi nieobecność.